Siema, z tej strony michaleq.pl. Moi drodzy, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. Dzisiaj zaczynamy sobie nową serię na kanale z gry Hearts of Iron 4, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. I też chciałbym wam podziękować za 1000 subskrypcji na moim kanale, jest, w końcu się udało. I moi drodzy, z tej okazji powstanie grupa na Discordzie. Jeszcze nie wiem dokładnie kiedy, dopiero zaczynamy ją robić, więc już wkrótce będzie. Jako specjal właśnie. A teraz zacznijmy już sobie rozgrywkę. Dobra, i zagramy sobie chyba polsko, bo tak patriotycznie trzeba zagrać polsko oczywiście. W takim razie co? No gramy polsko. Raczej się nie uda, no ale cóż możemy zrobić? Dobra, i zaczynamy. Kurde, Polska. To może być ciężkie, bo musimy się przygotować na wojnę z Niemcami. Jeśli taka w ogóle będzie. Okej, w takim razie zacznijmy od badań może. Badania są zawsze fajne. Tutaj widzę, że nie mamy w ogóle tego. No to sobie zbadamy akurat, bo to się według mnie przyda. Tak samo tutaj w przemyśle trzeba sporo tego zrobić, bo mi się wydaje, że przemysł jest na początku bardzo dobry do zrobienia. Okej, jakieś fabryki sobie wbudujmy. Trochę fabryk cywilnych, bo one nam tutaj dają więcej w ogóle rzeczy, które możemy później zrobić, więc to się na pewno przyda. No i dobra, niech będzie gdzieś tyle jeszcze fabryk wojskowych, które też są potrzebne do produkowania rzeczy dla wojska. O, na przykład tu mamy właśnie przykład fabryki wojskowe. Mamy 9 w kraju, jest trochę mało, ale chyba starczy. Weźmy sobie tak o 3, 4 i 2. Dobra, jest git chyba. Jakieś konwoje może róbmy sobie, bo to zawsze się przyda. I tak, mamy cele narodowe. Cele narodowe są ważne, bo od nich zależy w sumie, jak będzie działało nasze państwo, więc ogólnie tu mamy wszystko. Nie wiem, w sumie możemy pójść albo tutaj chyba na sojusz z Związkiem Radzieckim, tutaj możemy na sojusz z Niemcami, może też tutaj ogólnie z Wielką Brytanią, albo w ogóle można działać samemu i zrobić sojusz bałtycki, czyli takie międzymorze, tak jakby, tylko trochę to tak nie działa. Więc ogólnie na początku ja bym tutaj sobie zaczął może w ten sposób, że będziemy tutaj sobie robić właśnie w przemysł, bo tutaj to wszystko to jest chyba przemysł, tak mi się przynajmniej wydaje. No i teraz tak, dywizje, musimy je sobie tutaj dać wszystkie, uporządkować. Mamy ich 40, to nie jest dużo, ale to na spokojnie damy radę sobie zrobić więcej. W takim razie od razu szkolenie, dajmy tak 4 może w Lublinie, dobra, niech będzie. Okej, w sumie zauważyłem, że mamy braki w zasobach ludzkich, więc może na razie armię sobie odpuśćmy, zrobimy to może później. No a teraz po prostu musimy sobie trochę tego czasu pominąć, bo teraz głównie będziemy sobie budować fabryki, te sprawy, No więc nie wiem, widzimy się za jakiś czas, kiedy trochę tego więcej wybuduję. Okej, więc ogólnie moim pomysłem na tą rozgrywkę może trochę brzmieć dziwnie, ale będzie tutaj przejście na komunizm i próbowanie się związać bardziej z Rosją, no bo kurde, sami nie damy rady. Wielka Brytania to tutaj nam nie pomoże raczej z Niemcami, co jest chyba trochę logiczne. No, więc tak ja to spróbuję zrobić. Na początku damy sobie jakiegoś doradcę politycznego, no taki Stanisław Radkiewicz, który będzie nam tutaj rozszerzał komunizm w kraju. Póki co tylko komunizm jest taki słaby, więc w sumie zobaczymy, jak to wyjdzie. I ogólnie, moi drodzy, możecie mi też w komentarzach pisać jakieś rady, bo nie jestem jakimś specjalistą w tą grę. Tam coś tam umiem, ale nie jakoś mega dobrze. Więc z chęcią bym trochę się nauczył właśnie na przykład od was. Okej, oprócz tego, że jest wojna domowa w Hiszpanii, to dodatkowo mamy tutaj jeszcze... Włochy już przejęły Etiopię, więc to z tych rzeczy, które się stały. Ja póki co w sumie nic nie zrobiłem, oprócz tego, że mogę kolejne rzeczy badać. Oczywiście będę dalej badał w przemysł, bo to mi da zwycięstwo, dlatego to muszę na razie robić. Okej, więc moi drodzy, mamy kolejny cel narodowy zrobiony i teraz zaczniemy już sobie bardziej iść właśnie tutaj w ten komunizm, czyli musimy ogólnie przejść tutaj, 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 o i tutaj aż dotąd. Więc zacznijmy sobie od wzmocnienia państwa polskiego. Też ogólnie komunizm rośnie w siłę. Tak, i już jest drugą najpopularniejszą partią, więc pewnie niedługo będzie referendum i staniemy się komunistami w tym oto świetnym kraju, w tym oto świetnym świecie Hearts of Iron. No. Dobra, moi drodzy, mamy kolejny cel narodowy. Tym razem musimy wziąć chyba na to dwa. Chociaż nie, nie musimy, ale i tak będziemy musieli później, więc ale dobra, na razie nastawienie defensywne niech będzie. Okej, więc w sumie to tyle. Ale jeszcze chciałem powiedzieć, że w prawym górnym rogu macie ankietę, jaką byście chcieli serię z Hearts of Iron 4, bo mnie gra nawet wciągnęła, więc fajnie by było, gdyby wam się to przyjemnie oglądało. No i byśmy sobie zrobili taką serię kolejną na moim kanale. No, więc zagłosujcie, co chcecie. A teraz poczekajmy trochę i widzimy się za chwilę, jak coś się wydarzy fajnego. Okej, więc powstał sojusz Francji i Wielkiej Brytanii, czyli alianci tutaj zaczynają powstawać. Nasz cel narodowy został ukończony, więc teraz bierzemy sobie liberalizm. Nie, nie bierzemy, bierzemy internacjonalizm najpierw. Tak, bierzemy właśnie to.
I później będziemy mogli coś tam dalej działać, więc w sumie znowu czekamy. W tym czasie mi się dalej budują tutaj rzeczy. Trochę tego jest. No, więc możemy zrobić takie fajne czary. Zobaczcie, mamy teraz końcówkę 36 roku. To patrz teraz, za chwilę będzie rok później. Wow, o kurde, dobra, udała się sztuczka, jesteśmy prawie rok później. Moi drodzy, co tu się zadziało? Okej, mamy 10 jednostek, więc musimy je sobie przydzielić szybko do mojej armii super. Więc weźmy sobie dwie tutaj, te 8 się tutaj nie mieści, więc musimy teraz sobie dwie inne wziąć. I mamy już w sumie trzecią armię z kolejnym generałem, więc wszystko fajnie, wszystko fajnie. I moi drodzy, mamy już trochę tutaj celu narodowego zrobiłem i w tej chwili mamy już, o, w ten sposób. No i tutaj ogólnie mieliśmy tam jakieś rzeczy, coś tam dawało, ale uwaga, teraz robimy cel narodowy zwrot na lewo, który nam da tutaj dużo rzeczy. W ogóle ciekawe jest to, że jest zwrot na lewo, ale po lewej są Niemcy, a po prawej jest Rosja. A znaczy podejrzewam, że to nie chodzi o lewo, że w sensie lewo, czyli czy no, nieważne. Dobra, ale ogólnie to teraz dalej przygotowuję wojsko właśnie. Mamy sporo ludzi, których trzeba wykorzystać, więc produkuję. Co prawda to tylko dywizję piechoty, ale no na to jeszcze mnie nie stać. Chociaż w sumie można spróbować zacząć to robić, bo czołgi jako takie odblokowałem. Weźmy w ten sposób może. No i powoli zacznijmy te czołgi robić, bo zawsze się przydadzą, nie? Mamy kolejny event. I tak, powoli komunizm przejmuje wszystko. Więc co tutaj możemy zrobić? Okej, trochę stabilizacja spadnie, ale dobra. Dobra, dobra, co tam się może stać? Komunizm już jest najbardziej popularną partią, więc zaraz będzie pewnie referendum albo może wojna domowa, czego bym chyba raczej nie chciał. Bo jednak wojna domowa tutaj by nie wyszła nam za bardzo na dobrze. Nie oszukujmy się, jednak tak jest. Okej, moi drodzy, udało się. Cel zrealizowany. Zwrot na lewo. No i teraz tutaj coś się stanie, czy nie, czekajcie. Rosja, halo. Okej, jeśli chcemy być z nimi we frakcji, musi być napięcie światowe, poziom napięcia światowego 40%, jest tylko 11%, więc jeszcze pewnie trochę poczekamy, ale dobra, od razu bierzemy kolejny cel narodowy.
Z tego co widzę, nie no, weźmiemy sobie na razie poszukiwanie ugody ze Związkiem Radzieckim, bo no myślę, że najpierw próbujmy się z nimi związać, bo jak się okaże, że oni nas też zaatakują, to trochę będzie słabo. Dlatego no przygotujmy się na te najlepsze, a nie najgorsze. Dziwne to, co teraz powiedziałem, <laughs> ale tak niech będzie. No i też czekamy na referendum, kiedy będę mógł zrobić, bo jeszcze nie mogę. Mogę tylko się przygotować do wojny domowej, której jednak nie chcę. Wolałbym właśnie referendum, więc czekamy. No i co, za chwilę może jakieś referendum będzie możliwe. Okej, mamy tutaj kolejny event, znowu ten sam w sumie. Okej, rozumiem, tak, chcemy przejść na komunizm. Już jest ponad 50%, więc halo, gdzie jest możliwość wzięcia referendum, bo jakoś tak nie widzę tego. Czyżby nie dałoby się normalnie referendum zrobić, tylko trzeba od razu wojnę domową? Nie wiem, w sumie nigdy nie przychodziłem żadnym państwem na komunizm, ale mam nadzieję, że tak nie będzie, więc dobra, jeszcze chwilę poczekam. Jak nie będzie, no to pewnie zrobimy wojnę domową po prostu. Ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Okej, trochę tutaj rzeczy się stało. No, mamy ogólnie kolejny cel zrealizowany. Oprócz tego tutaj w ogóle zaczęło się Anschluss do Austrii. No, więc ciekawe co tutaj się dzieje w tej Europie. Więc to już bierzemy sobie ostatni tutaj z jakby celów narodowych, żeby być bliżej Związku Radzieckiemu. I póki co musimy przejść na komunizm chyba, ale tak mimo co weźmę sobie z nimi, poprawię relacje, bo poprawienie relacji jest dosyć ważne chyba, bo to jest taka podstawa, mi się wydaje. No dobra, w takim razie dalej czekamy. Może już mogę referendum zrobić? Nie, nie mogę dalej. No to czekamy i nie wiem, widzimy się, jak w końcu coś się ciekawego stanie z moim państwem. Okej, moi drodzy, po raz kolejny mamy ten właśnie event, ale już zauważyłem, że możemy zrobić referendum, tylko potrzebujemy 100 punktów siły politycznej. Mamy 89, więc jeszcze chwila i będziemy mogli to zrobić. Mamy też w ogóle już 22 dywizje tutaj, więc trochę tego się zrobiło, bo właśnie trenuję. Teraz trzeba jeszcze tutaj trochę zrobić cięższych dywizji. Co prawda produkcja moich czołgów lekkich jest dosyć niska, ale no jak będę zaraz miał fabryki tutaj wojskowe produkowane, to będę sobie zwiększał. I czekajcie, czekajcie. Aha, tutaj widzę, że Niemcy próbują mnie wziąć do swojej strony, żebym im pomógł, ale nie. Ja odmawiam, bo ja jednak chcę z Rosją tutaj trzymać, a nie z jakimiś tam Niemcami. Co prawda teraz Niemcy mogą mnie zniszczyć szybko, bo zdecydowałem się właśnie tak zrobić. W takim razie bierzemy sobie polski rewanżyzm.
Czemu? Nie wiem w sumie, ale dobra. Możemy wziąć jeszcze ogólnokrajowe referendum, więc tak, lepsze referendum niż krwawa rewolucja, to z tym się zgłoszę na pewno. No i oczywiście robimy to, proszę bardzo. Jesteśmy już komunistyczną Polską. Nie jest Polska Rzeczpospolita Ludowa, okej, ciekawie w sumie. I możemy iść do ich frakcji. Udało się, moi drodzy. Jesteśmy w końcu kawałkiem Związku Radzieckiego. Co prawda jeszcze nie do końca, bo muszę nas jeszcze tego wziąć pod siebie, pod swoje skrzydła. Co tu się w ogóle dzieje? <laughs> Nie, dobra, moi drodzy. Ogólnie to oprócz tego bierzemy sobie cel wojenny na Litwę. No bo kurde, nie będę tutaj dawał tak łatwo. Chcę ich podbić tak naprawdę. Czemu nie mogę? Halo. Aha, dobra, trzeba więcej siły politycznej. Dobra, bo już myślałem, że coś tutaj się zbagowało. Jednak nie, więc ogólnie zaczyna się coś tutaj dziać. Ale moi drodzy, teraz już kończymy ten odcinek z Hearts of Iron 4. Ogólnie pojawi się raczej następny, jeśli wam się to oczywiście spodoba. I zagłosujcie w ankiecie, co robić dalej, bo możemy dalej robić nadgrać dalej tutaj Polsko. Ale nie wiem, zobaczymy, jak będziecie wy chcieli, tak zrobię oczywiście. No i co? Oczywiście widzimy się w następnym odcinku, więc co? Na razie, siema i cześć!